Czy rozumiesz logikę dziejów świata? Jeśli tak, to cię nic nie dziwi. A jeśli chcesz zracjonalizować grzech światowy, uspokoić wzburzone narody, uzdrowić obyczaje, wprowadzić wiele postępu i dużo rozrywki jako lekarstwo na nudę i bezsens, to nie tędy droga. Celu nie osiągniesz. Bo jeśli świat cię nienawidzi, to wpierw został znienawidzony Pan Bóg. Przeglądając panoramę współczesnego świata, trzeba stwierdzić, że Pan Bóg jest przez ludzi znienawidzony. Dlatego wyznawcy Jego doznają prześladowań, a świat lansuje przyjaciół swoich, którzy są ich własnością. To ci z pierwszych stron gazet, mediów, ci zwycięzcy, przesyceni, którzy dzień w dzień świetnie się bawią. Jednym, nie powiem z błędów, jednym z obłędów mentalnościowych współczesnego świata jest to, że ludzie tak żyją, jakby mieli żyć wiecznie. Nie liczą się z kresem i odpowiedzialnością i skutkami na końcu, tylko tak żyją, by chwila bieżąca była rozkoszna i nie przemijała. Tak żyją, jakby im się należało zdrowie, młodość, łatwość, sukces, sława i zazdrość innych. Wzbudzać zazdrość u innych, to też jeden ze szczytów, na który się niektórzy wdrapują. Po co ci cudza zazdrość? Może masz swoją i inne grzechy. Trzeba więc, byś żył nie według kryteriów światowych. Bo później, gdy przychodzi kres czegokolwiek, to świat szaleje w rozpaczy i śmierć świata jest straszna.
Straszne jest umierać człowiekowi, który żył pomyślnie, beztrosko i bezmyślnie. Słowo Boże mówi, że człowiek, który żyje bezmyślnie, a w dostatku, podobny jest do pędzącego stada ku przepaści. Jaka jest właściwość stada, które pędzi ku przepaści? Ano, pierwszy szereg, widząc przepaść, nie zatrzyma się, bo jest popchnięty przez drugi, drugi przez trzeci, trzeci przez czwarty. Kiedyś w Stanach Zjednoczonych tak w przepaść wpadło kilkadziesiąt tysięcy bizonów. No to są zwierzęta. Ktoś je spłoszył, coś się wydarzyło i idzie. Idzie olbrzymie stado, a przed nimi przepaść. Tak żyją ludzie. W świecie dzisiejszym mamy mnóstwo bezmyślności na sytość, a raczej sytość w nadmiarze to ideał. Dziś nie wystarczy mieć mieszkanie. Niektórzy muszą mieć drugie, trzecie, a niektórzy muszą mieć 35 mieszkań na przykład. Do jednej trumny go włożą, a 35 mieszkań musi mieć. Po co? Dla zysku. Aha, dla zysku. Zysk. Też bez granic. To bożek wielu opętanych, opętanych zyskiem. No ja rozumiem, że ty nie masz 35 mieszkań. Rozumiem, że milionerstwo ci nie grozi. A rozumiem wiele dolegliwości, które ci nie dotknęły. Ale czy te fałszywe światowe ideały nie są u ciebie na muszce jako cel? Gdyby tak Pan Bóg dał łaskę i byś osiągnął, by mieć na przykład ze 20 mieszkań, to pewno bez zmrużenia oka byłbyś posiadaczem 20 mieszkań i wyrzutów sumienia by nie było. Przecież posiadać to nie grzech, powiedzą niektórzy. A nadmiar? A co jest z nadmiarem? Nadmierny nadmiar, powiedzmy tak, nie jest twój. Należy do tych, którzy są w nędzy.
Bo licząc się z tym, co się dzieje na świecie, jakieś zabezpieczenie jest potrzebne, no nie można z dnia na dzień. Jeśli chcesz coś kupić większego niż małe, musisz sobie pieniądze odłożyć, może to trwać jakiś czas, to normalne. Ale jeżeli pieniądz, zdobywczość, kariera stają się celem samym w sobie, to gdyby tak było, byłbyś sługą diabła. Dlatego ucz się wartościować, myśleć i podejmować decyzje z Bożego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia zysku wiary. Zysk zbawienny jest jedynym zyskiem. Tak kalkuluj, by z tego był zysk zbawienny u ciebie i u bliźnich. Gdy się tak dziać będzie, nie przegrasz życia i wspomożesz innych. Oczywiście, że twoja gorliwość nie jest gwarancją sukcesu. To nie jest tak, że ty odpowiadasz za bliźniego, któremu się nie powiodło. A co miało się jemu powieść? Co miało być jego sukcesem? Pan Bóg daje łaskę, a ludzie dostali rozum. I ludzie dokonują wyboru. Jeżeli ktoś obok ciebie dokonał wyboru, który jest fatalnym wyborem, to jest to wybór jego. No może byłoby inaczej. Czy ty kochasz więcej niż Pan Bóg? Więc ten Bóg, który kocha więcej niż ty, jeśli dozwolił swemu stworzeniu do konkretnego wyboru, to co tobie do tego? Masz własną nędzę i własną biedę. Kochaj bliźniego, ile możesz, ile powinieneś, ale nie masz gwarancji skuteczności. Jeśli sobie w każdej sytuacji będziesz stawiać zarzut, że byłeś nieskuteczny, to zarzut nieskuteczności jest niesprawiedliwym zarzutem, w którym to zarzucie stawiasz sobie pretensje, że nie byłeś tak doskonały i skuteczny jak Bóg. No bez przesady. Nie wymagaj od siebie bogowania. Tak skuteczny, tak ostateczny, tak zwycięski to jest tylko Pan Bóg, któremu się nie oprze Jego stworzenie. A na razie, jako stworzenie na ziemi, potykasz się o własne nogi, o własną wolę I trzeba ci w tym wszystkim ufać Bogu, abyś był zdolny dziękować, czyli akceptować, i aby nie funkcjonowała w tobie logika świata, czyli obłęd zakłamania. Bo twoja wiara przypomina trochę przypaloną zupę. No zupa, ale przypalona. Jadłeś przypaloną zupę? Nie da się zjeść? Na pewno nie. Zależy w jakich warunkach i przy jakim głodzie. Otóż twoja wiara jak przypalona zupa. Ty się musisz oczyścić z przypalenizny grzechu, obłędnego myślenia, fałszywych oczekiwań, tej twojej pysznej nieśmiałości albo pysznego naddynamizmu. Różnie w tobie funkcjonuje błąd. No właśnie. A Pan Bóg chce ciebie, byś był święty i czysty i nieskalany. Ale będzie się to działo według Jego koncepcji, pod Jego dowództwem, z Jego łaski. A jeżeli ty wiesz dobrze i masz pomysł, i chcesz dobrze, i należy się tobie, to już jesteś poza sferą Bożego oddziaływania, bo inicjatywa jest w twoim ręku. No tak. Umówiły się składniki w kuchni i ugotują się w zupę bez kucharza. No to jest taka logika. Jak w tej bajce, w której pokłóciły się warzywa z sobą. To w bajce dla dzieci. Aż jedno z nich, po co kłótnie, po co właśnie, wszystkie skończymy w garnku czy w kotle razem. I u ciebie może być nieuświadomiona logika grzechu, obłęd bez rozumia, górująca i nieustępliwa pycha, zamkniętość niepokonana, czyli w tobie jest jakaś samoocena, granica, której dotychczas nikt nie przekroczył i nikt nie przekroczy, ponieważ ty musisz chronić siebie, swą prywatność, intymność, samopoczucie i bardzo dobrze, chroń, chroń. Ale jak taka ochrona jest wobec Pana Boga, no to wtedy już twoje życie jest światowe w tym zakresie. To są te Te rzeczywistości, w których nie dociera łaska Boża. To jest to niepoddane zakwestionowaniu przez skruchę i przyjęte rozgrzeszenie, przez pokutę. To wszystko, co czyni cię takim nienaruszonym, ale za to zasłużonym, to wszystko to jest twoja czynność własna, postawa własna. To jest rzeczywistość, w której Pan Bóg cię nie może dotknąć, boś wolny. No i co? I Pan Bóg jest bezsilny. Wszystko ci Pan Bóg może zabrać. Zdrowie do ostatniego włosa na głowie. Wszystko, życie do ostatniej sekundy, ale nie pozbawi cię wolności. Bo nie możesz być bez wolności. I ty, dyktator wolny, może być takim tyranem swej wolności nienaruszonej, że sobie zgotujesz marny los w imię wolności. Dlatego wolność wymaga towarzyszącego wolności oprzyrządowania, czyli prawdy, rozumu, skruchy, czyli aktu wiary, zawierzenia, czyli pobierania łaski i wielu innych postaw, które uczynią cię wytrwałym w Bożym dziele, które się w tobie rozpoczęło i ma trwać przez całą wieczność. Trochę jesteś podobny do rzeźby, którą modeluje genialny twórca, artysta. Tylko że żadna rzeźba nie stawiała oporu swojemu rzeźbiarzowi. A ty stawiasz opór swojemu Stwórcy i Uświęcicielowi, który cię uświęca, spotyka się z oporem w twoim sercu, uświadomionym i nie. No i dlatego jesteś taki, jaki jesteś. Termin już minął, a świętości nie ma. To jest tak, człowiek się umówi z majstrem na remont mieszkania, termin minął, a remont niewykonany.
Módl się o fundamentalną, konieczną Tobie cnotę, jaką jest pokora, czyli kroczenie w prawdzie. Pokora jest praktykowaniem prawdy. Tak jak krwiobieg Twego ciała przenika Ciebie i funkcjonuje w Tobie, tak ma Cię przenikać prawda nie jako informacja, lecz jako wewnętrzny konstrukt, zamysł, funkcjonowanie, życie, jako coś, co o Tobie stanowi, jako więcej niż wewnętrzne przekonanie, jako postawa, jako rzeczywistość Twojej wypracowanej duchowości. Tak ma funkcjonować w Tobie prawda. Wtedy, jako prawdziciel na własny użytek, nie będziesz nieprzyjacielem dni swoich. Kto to jest grzesznik? To nieprzyjaciel dni swoich. Kto to święty? To ten, który dopuścił do triumfu łaski Bożej w życiu swoim. Patrz, swoim, twoim, o ciebie chodzi. Ufaj Bogu, abyś się nie bał. Rozpoznać, podjąć decyzji i ją wykonać. Ufaj, aby ogarnęła cię mądrość i roztropność. Ufaj, abyś nie walczył o niepotrzebności i trucizny życia własnego. Wtedy świat cię nie zatruje, ponieważ w tobie będzie pewnego rodzaju nieprzemakalność dla zgubnych wpływów świata, nieprzenikliwość. I wtedy ty i twój Bóg będziecie stanowić jedno chcenia, jedno miłowania. Wtedy spotkasz się, ty samotnik, z samotnością Boga. I jako tak dysponowani swą samotnością, będziecie mogli być dla siebie darem nieskalanym. To się już dzieje z punktu widzenia i działania Pana Boga. Tylko twoja samotność musi doznać dopełnienia wyzwoleniem ze zgubnych zależności i przynależności, które czynią ciebie niesprawnym. Tak pojmowana samotność, czyli twoja całkowitość i zintegrowanie duchowe według przykazań Bożych, to będzie czyniło cię zdatnym i podatnym do tego, by cię obdarować i obdarować. Tak będzie w twoim życiu duchowym.
Ufaj Bogu, a świat cię nie przestraszy. No zobaczymy, czy w nadchodzących dniach znowu cię nie przestraszy świat. Czy nie popadniesz w zwątpienie, bo że reakcje obronne przed światem trzeba w sobie mieć, roztropność zachować jak w czasie każdej okupacji, to jest pewne. No ale też na ile będziesz nieprzenikliwy dla okupacyjnych władz, które są przeciwko twojemu zbawieniu. Dużo powiedziałem.